Syndra bez many, Czajek trochę obity. Pytanie, czy spodziewa się tutaj Jarvan, tutaj jest ping pokazany. Czajek uważaj na tym midzie, bo mają na ciebie chrapkę tutaj panowie z aliady. Jest zagrany tutaj podrzucenie, no niestety, bardzo klasyczny stun od Syndry. W podrzut od Jarvana, no i crowd control wystarczający, żeby unieszkodliwić nam małego czajeczka i first blood na koncie Rank W międzyczasie Missis próbuje zdejmować topa, jest zagraniona teleportacja i jest zabójstwo, ale tu raczej Tyngs upadnie. Czyżby kolejny kill do rank No niestety, 2-0 syndra w początkowej etapach rozgrywki nie jest to dobra informacja. Tutaj. Czyżby był poszukiwał zabójstwa, zagrana r -ka. w międzyczasie korki, paczki. Można powiedzieć przytomne zagranie ja też tutaj. Czy będzie jakiś follow-up? Zagrana jeszcze bombka i flash od czajka. Jest zabójstwo na Koncie Tresza. Tutaj, niestety, po raz kolejny Wander. Na tym czempionie popisuje się świetnym stylem. I teraz zejście w topa. Będzie przejmowany e, tutaj Redbuff, i być może pokuszą się jeszcze o dive na to na Jaysie. A doskonale sprawę zdaję sobie z tego Thinks, który jest również w zasadzie, będzie asykurował. No, ale w tym momencie już chłopaki są bardzo, bardzo blisko i relewanta. I bardzo mocno obity i w tym samym momencie. Kiedy to mówię, upada zarówno Things, jak i Jace, czyli Irrelevant, czyli tutaj bardzo dziwne, dziwne zachowanie ze strony graczy Misfits. Z jednej strony Irrelevant, który umiera 1v1, przekalkulował zdecydowanie tutaj obrażenia swoje i nie docenił możliwości atrakcji. z drugiej strony Things który próbował tutaj asykurować tą pozycję, po prostu szczekował przeciwników ale uwaga, bo teraz akcja przenosi się na dolną stronę mapy, zagrana RK ze strony Brauma na desengage ale tutaj próbuje uleć podążyć jeszcze za akcją, niestety nic z tego nie będzie więc mamy już tutaj odblokowane teleportacje i znowu pułapka na irrelewancie, nie ma flesza i będzie to kolejne zabójstwo na konto graczy Miraż na bocie. A uwaga tutaj, Memento poszukujący Tingsa. Tutaj chłopaki z Mirage próbują czegoś na Midzie. Bardzo mocno bity kodison przez Jaysa. I zagrany jest drugi herald na Midzie, ale Czajek z bardzo ciekawą pozycją. Czy będzie tutaj zagrana paczka? Jest bardzo dobra do paczka. Odcięty tutaj lekko teamfight. Już wyeliminowany jest Atrox. Stinks próbuje podążyć za Memento, który jest bardzo obity. Czajek też tutaj poszukuje jeszcze demedza. Trzech raczy bardzo obitych, ale niestety nie uda się już ich dopaść. Ale dzięki temu, jak potoczyła się tą walka, jest możliwość podjęcia tutaj dragona. Udaje się przejechać tą linię, ale Mirage od razu rozpoczyna tutaj objektiv. Teraz tutaj Missis musi znaleźć jakieś otwarcie, tak. Jest zaengage'owany tutaj ze strony Tinksa, Ale chyba nic z tego nie będzie, Nerka brał na disengage Teraz wejście od Memento Na Feliosa, ale no po raz tutaj, po raz pierwszy Memento upada I jeszcze upada w międzyczasie Atrox, Więc bardzo dużo damage'a zdał na pewno sprzedać tym Aphelios'em Light, Dwa zabójstwa i przejście w stronę Nashora Tutaj oblegać dolną strukturę. Obity tutaj rankion przez Jayce'a. HP. O, mocno tutaj, bardzo mocno oberwał rankion. Teraz wejście od Tinksa, Zagrane tutaj RK z jego strony. No i tutaj Jarvan pod Susa i tak naprawdę. Bardzo mocne bomby ze strony Jaysa Już zostali tutaj kerzy. Miraż wyrzuceni, tak naprawdę, z tej walki. I będzie wzięty inhibitor na bocie. Zobaczcie, jak bardzo dużo damagea. Jest w stanie misji wkładać z tych dużych odległości, tak? że to wygląda. Teraz Korki na górnej części mapy. No tutaj jest oczywiście próba podjęcia z jego strony Górnej Wieży, ale w międzyczasie daje się things wyłapać w górnej części mapy. I to może być bardzo niebezpieczna sytuacja. Bo w tym momencie sam, tak naprawdę, na czterech. I upada również on. Jeszcze tutaj może być podążenie. Czy Ula... Wanderowi uda się uciec? Udało mu się uciec w bardzo ciekawym stylu. Czy. Okej, okay, Misic od razu postanawia rozpocząć się na Shora. Eliandra, jakby się tego nie spodziewała. Aczkolwiek jest zagrany teraz Blue Trinket spotujący drużynę Mississippi, ale tutaj już na szor, Tylko 4000 sztuk złota, znaczy sztuk HP. 4000, to jest zagrana RK Brauma. I ten od razu wymazany z mapy jest próba podążenia ze strony Misfits. Things szuka wejścia. Ale Rka już mu się skończyła, więc prawdopodobnie nie będzie dalej folowo akcji. Chociaż tutaj może Mirage pokusi się o jakieś wejście. Tutaj przegrupowanie, by bronić dolnej wieży. Wejście od Thingsa. Tej Memento z próbą bardzo odważną, ale ta. Erka, tak naprawdę w powietrze. Wzięty górny inhibitor. cofka od czajka. Będzie na pewno tepował. Ale bardzo, głęb bardzo głębokie TP. z daleka od drużyny Ale tu udaje mu się wyjechać z walkiri. I strzela, i strzela, i strzelaj, strzela, polaku. Do swoich przeciwników. Bardzo obici. Tutaj Bad Lulu na skrawku HP przeżywa. Polona Erka. By uciec do bazy. W tym momencie. Rozwidane nacieranie z dwóch stron i oblegane są te wieże Nexusowe tutaj od razu. Wymazany Raxo w tym fajcie ale jest podążenie ze strony Bad Lulu i umiera czajek. Umar również Ulite i nagle. Dzieje się rzecz nieprawdopodobna. Gracze misji umierają przy Nexusie, który jest golutki. No więc. No. Wydaje mi się, że znowu pozycja nie była najlepsza. Teraz wejście od Jarvana w Irrelevanta, który upada. I jeszcze tres posiada wzmocnienie nosora przez 10 sekund. I po raz kolejny, pojawiały się chłopaki z misji z bazie przeciwnika. Wzięte są trzy inhibitory, więc mogłoby się wydawać, że nie ma nic prostszego niż wzięcie Nexusa w tym momencie i będzie na pewno poszukiwane wejście, tak? I trafiona, tutaj trafiona RK bardzo dobra od Alfeliosa w Backlane i wyjście od Korkiego z paczkami. Wymazany Jinx, wymazany również Rankion przez Alfeliosa Upada również Memento i Czajek. Samotnie bijący Nexus, dołączają teraz do niego koledzy i jest. Mamy to, zwycięstwo! Juhu! Tak, właśnie cieszę się, bo wygraliśmy tę grę. Chociaż styl, w którym to zrobiliśmy, a pozostawia, można powiedzieć, lekki niedosyt.